Na AliExpress znajdziemy wiele tanich, nikomu niepotrzebnych bzdetów, ale też i sporo praktycznych, dobrych gadżetów, które warto kupić. Pewnie już mało kto z Was pamięta, ale ja na YouTubie zaczynałem od takiej serii cuda z AliExpress. I dzisiaj zrobimy mały powrót, tylko zamiast nikomu niepotrzebnych ciekawostek, to będzie zestawienie dobrych i praktycznych gadżetów, których ja używam na co dzień i mogę Wam śmiało polecić. To zaczynajmy. Teraz Wam pokażę rzeczy z Ali, które po prostu uwielbiam. Ale wiem, że nie wszyscy potrzebują i nie wszystkim się będą podobały. To są pseudo-japońskie noże z AliExpress, ale ja je naprawdę uwielbiam. Długo się do nich zbierałem, ale ostatecznie tak naprawdę przekonał mnie Stilgar w jednym ze swoich filmów. I to są oczywiście noże stylizowane na japońskie, produkowane w Chinach z chińskiej stali. I są...
Perfectly balanced, as all things should be.
I na początku kupiłem tego, no tak na testy. Tutaj jest okładzina ze stali damasceńskiej. Rzeczywiście jest to stal warstwowa, można ją wytrawić i zobaczyć te warstwy. A w środku mamy rdzeń z twardego metalu. Na stronie czasami napisane jest, że jest to stal VG10. Oczywiście nie wierzcie temu, w środku nie ma rdzenia VG10, ale jest chiński odpowiednik tej stali, który jest rzeczywiście naprawdę bardzo twardy. Jezu, jak ja lubię takie rzeczy. To był mój pierwszy. Później domówiłem zestaw trzech noży, trochę w innym stylu i są piękne. Świetnie się ich używa. Trzy warstwy stali, rdzeń wykonany z znowu tej stali. I jeśli chcecie mieć piękne noże, trochę inne niż te, co możecie kupić w polskich sklepach, to polecam. Tną świetnie, długo trzymają ostrość i nie wiem jak Wam, ale mi mega się podobają.
Shut up and take my money.
Wiem, że one nie są tanie w porównaniu do, nie wiem, przykładowo noży z Ikei, ale jak zobaczycie ceny takich prawdziwych japońskich noży, to wtedy te wydają się naprawdę tanie. Przychodzą bardzo ładnie zapakowane, także też będą dobre na prezent dla facetów. I tutaj dziewczyny, uwierzcie, wasz chłopak będzie bardziej zadowolony z takiego noża niż z wizyty w spa. Tutaj będzie grupa przedmiotów, bo na AliExpress opłaca się brać wszelkie akcesoria do telefonów i tabletów. Case'y i etui na telefony kupicie za parę złotych. Szkła ochronne tak samo. I to jeszcze lepiej, bo za jakieś 10-15 złotych kupicie jakieś 5 szkieł na iPhony i to będą dokładnie te same, co na wyspach w galeriach handlowych, za które sobie życzą 40 zł za jedno szkło, także mają tam ogromną przebitkę. Na AliExpress 5 sztuk 10-15 zł. Tak samo jeśli chodzi o etui do tabletów, Ja to etui kupiłem za jakieś 25 zł. Tak samo mam naklejone szkło ochronne i również kupiłem, to już trochę droższy sprzęt, taki magnetyczny case z wbudowaną klawiaturą bezprzewodową oraz trackpadem. To jest konkretnie od producenta ESR. Może nie jest taki świetny jak Magic Keyboard od Apple'a, ale naprawdę za tą cenę nie ma na co narzekać i zdecydowanie polecam, bo spełnia swoje zadanie. Kolejno obudowy SSD. Genialne, tanie i wydajne. Jako że nagrywam filmy, to zawsze brakuje mi miejsca na dysku i mimo że uwielbiam Maki, to nie zamierzam płacić Apple'owi kilka tysięcy złotych więcej za po prostu większy dysk, dlatego korzystam z dysków SSD. Ale takie gotowce są za wolne, za małe i za drogie i ogólnie nie polecam ich używać, jeśli potrzebujecie dysku SSD do czegoś szybszego bądź po prostu chcecie oszczędzić więcej pieniędzy. Wtedy kupujecie taką obudowę na dysk i do niego dokupujecie, i to już polecam raczej w polskim markecie, kość SSD. Zajmie Wam to 2 minuty, nie potrzebujecie żadnych specjalnych umiejętności i jeśli szukacie obudowy, to ja polecam obudowy Orinco, chyba tak to się czyta. A dlaczego? Bo właściwie kiedyś, ze 3 lata temu, kupiłem tą małą dziesiątkę i do tej pory służy mi bez żadnych problemów. Od jakiegoś pół roku mam tą 40 i również działa bez żadnych zarzutów. A teraz dokupiłem tą przezroczystą, również 40 i zbudujmy ją razem. Jeśli chcecie trzymać na dysku zdjęcia, filmy, zrobić sobie taki backup, to dziesiątki spokojnie Wam wystarczą, w sensie dziesiątki chodzi tutaj o prędkość, a 40 już są takie dla wymagających. Na przykład jeśli montujecie filmy 4K 10-bitowe z zewnętrznego dysku albo jeszcze o większej rozdzielczości, to wtedy dopiero kupcie sobie 40, bądź jeśli chcecie grać w jakieś bardzo pojemne, wymagające gry, to wtedy kupujcie 40. Dla 95% użytkowników spokojnie wystarczy dziesiątka. Ja również montowałem z niej filmy, także spokojnie Wam wystarczy, ale jeśli chcecie takie top, top, wybierajcie 40, ale też przy 40 najpierw upewnijcie się, że Wam w ogóle komputer USB obsługuje takie prędkości. Akcesoria do rowerów czy hulajnogi. Już kiedyś pokazywałem Wam niektóre na filmie, ale muszę powtórzyć, bo korzystam z nich na co dzień. Na pierwszy ogień pójdą uchwyty na telefon. Miałem już ich ze 4, ale najbardziej spodobał mi się ten od Baseusa. Bardzo łatwy montaż, bo nakładamy po prostu na kierownicę i od spodu nakładamy nakrętkę. Szybkie, łatwe i wygodne rozwiązanie, które pasuje na różne średnice kierownic. Niewiele uchwytów w tej cenie ma również amortyzację wstrząsów, która zabezpiecza telefon przed uszkodzeniami.
Bardzo lubię ten uchwyt, bo jest szybki w użyciu i bezpieczny. Ten Joyroom jest bardziej budżetowy i nie ma amortyzacji wstrząsu. Ten na przykład możemy zamontować, jeśli macie lusterka, to nakłada się na tą śrubę, która mocuje lusterko. Ale ten będzie bardziej praktyczny i będzie pasował do każdego roweru czy hulajnogi. Z tym będzie trzeba czasami pokombinować. Drugie akcesorium to lampka rowerowa. Ja już ją Wam kiedyś pokazywałem, ale do tej pory używam. Ładowana jest przez USB, jest mocna, tania, ma czujnik światła i może się sama włączyć, jeśli zrobi się ciemno. Polecam. Dodatkowo wszelkie torby na hulajnogę czy rower. Ta co ja mam to jakiś tani no-name, ale spełnia swoje zadanie i była tania. Wrzucę Wam w opisie linki do kilku toreb i na hulajnogę, i na rower. Ostatnio z kolegami otworzyliśmy nowy serwis pikli.pl i znajdziecie tam najlepsze kupony m.in. z AliExpress oraz okazje, a także sami możecie się dzielić swoimi znaleziskami. Również oceniać znaleziska wstawione przez innych. Zapraszam na pikli.pl. Kable USB, ale nie takie zwykłe, bo takich pewnie macie całe szuflady nimi wypełnione. Chodzi o kable do szybkiego ładowania i przesyłania danych. Na przykład taki kabel o standardzie Thunderbolt 4, czyli przesyłanie 40 gigabitów na sekundę i 240 watów ładowania. W polskich elektromarketach taki kabel będzie kosztował od 55 zł do nawet 100, a na AliExpress w dobrej promocji kupicie go za 18-25 zł. Ja takich kabli używam do wszystkiego. Czy to do przesyłania obrazu z laptopa na monitor, czy do przesyłania danych, czy ładowania urządzeń. I zdecydowanie polecam je kupić wcześniej, bo zazwyczaj potrzebne są w takich momentach, że chcielibyśmy je używać od razu, a wiadomo, na AliExpress szczególnie na takie małe rzeczy czasami trzeba i poczekać tydzień na paczkę, czasami nawet dłużej. Polecam zamówić od razu już kilka sztuk. Przetestowałem ich kilka i powiem Wam, że na przykład te Uground, mimo że mają znaczenie Thunderbolt 4, niekoniecznie dobrze mi działały, więc w opisie filmu wstawię Wam link do takich sprawdzonych przeze mnie, które rzeczywiście trzymają te parametry i nie powodują żadnych problemów. Ładowarka USB-C. Ja na co dzień korzystam z takiej kostki, jest to 100W ładowarka od Baseusa. Wyposażona jest w technologię GaN 6. Stoi u mnie tutaj na biurku, przy którym pracuję i służy mi do ładowania wielu urządzeń. Nie muszę już oddzielnie podpinać lub kombinować, że sięgam gdzieś do osobnej ładowarki pod biurkiem albo wyrabiać sobie portów w laptopie. W kostce wbudowany jest 80 cm kabel USB-C, dodatkowo jedno wejście USB-A i dwa wejścia USB-C. Cała kostka może dać w sumie 100 W mocy, ale i pojedynczo same porty mogą dać po 100 W. Teraz widzicie rozpiskę, ile można wycisnąć z konkretnego portu.
Jeśli tak jak ja macie wiele sprzętów do ładowania, jakieś słuchawki, mikrofony, telefon, tablet, komputer, czy jeszcze wiele innych rzeczy, to bardzo polecam taką ładowarkę, jest naprawdę dosyć pomocna. Zajmuje bardzo mało miejsca na biurku. W dodatku ma wbudowany kabel, który sam się chowa i nie będzie nam się plątał po biurku. Mopy elektryczne. Robiłem od nich oddzielne filmy, więc nie będziemy się tu na nich skupiać, ale te są naprawdę dobre. Jeśli chcecie niedużo wydać, bo nie wiecie, czy Wam się to przyda, czy w ogóle będziecie ich używać, to weźcie sobie Laresara M3. W dobrej promocji z kuponami wyjdzie Was jakieś 500-550 zł. Świetny mop na start. A jeśli chcecie coś z wyższej półki, to na przykład polecam Wam Tineco S6 Stretch Extreme. Fantastyczny mop, moim zdaniem dużo lepszy niż te drogie mopy od Hizero i do obu lub nawet jeszcze do jakiegoś środkowego wstawię Wam link w opisie. Koniecznie napisz w komentarzu, jakich Ty produktów używasz, które kupiłeś na AliExpress i możesz śmiało polecić. A jeśli szukasz kuponów lub okazji w różnych sklepach internetowych, zapraszam na pikli.pl. Znajdziecie tam kupony i sami również możecie dodać najlepsze okazje. Tymczasem ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć! Perfectly balanced.